W pierwszej grze, którą dzisiaj omawiamy, Alvar grał czarnymi i Stefan grał białymi. Oj, to już nawet zdążyłem zapomnieć tę grę. Nie obejrzałem jej sobie powtórnie. Zaczęła się w ciekawy sposób. Czy czarny nie miał tutaj przypadkiem, Alvar spokojniej zagrał, czy czarny nie miał tutaj przypadkiem jakiejś innej możliwości? Bo ogólnie to w stanie białego to jest Joseki. I jak się kontynuuje to Joseki? Czy wszyscy znamy? Czarny włazi i gdzie tnie? Tak, gdzie teraz? A czy B? S4, tak jest, tak jest, tak jest. Nie możemy na pewno przeciąć w A, bo wówczas wyjdzie tak samo jak w Joseki, tylko z wymianą, która jest dobra dla białego. Więc oczywiście, że tniemy tu. I czarny może teraz zacząć walkę, ale jest to troszkę ryzykowne. I chyba częściej jest jednak widywane Hane. I tak to się toczy. A w grze czarny zagrał od razu Hanę, no to biały może się wycofać, a biały łobuz się nie wycofał, tylko kontrhanę. No to teraz co zrobić czarnymi? Po prostu idziemy. Ciach, ciach, ciach. I co? Czy tu jest jakiś sprytny plan Stefana? No na pewno na to Stefan by się nie zgodził. Może Stefan chciał zagrać o tu? Aj, przepraszam. A, i może chodziło o sprytny plan Stefana. No jak to jest? W sumie nie wiem, co tu się dzieje. Czy czarny może to zaakceptować, czy nie? Trudno, trudno wycenić. Biały w sumie dużo dostaje. To chyba lepiej dla białego. O kurczę. To z tego wynika, że nie można próbować tak skontrować. No to muszę powiedzieć, że nie wiem. Ale jeśli nie przecinać, to pewnie najlepiej, znaczy jeśli nie przecinać tam, to pewnie lepiej przecinać tu. Biały może nam dać pusty trójkąt i chyba i tak czarny sobie w miarę radzi. A może biały połączy się, żeby się teraz tędy wydłużyć, a też chyba sobie czarny w miarę radzi. Nie wiem, czy czarny ma tutaj jakąś inną opcję. Na przykład takie hany może wchodzić w grę, nie? Biały na pewno nie może nas zablokować, no bo wtedy zginie w butach. Więc co zagra biały? Tak, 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 tak. Dla kogo lepiej? Chyba dla białego. Trudne joseki. Alvar przeciął i zszedł. I to zejście jest dziwne. Lepiej się wydłużyć. No bo co, czy my grozimy narożnikowi, że go zabijemy? Może i grozimy, ale przeciwnik dostanie to Atari w sentę, zepsuje nam kształt totalnie, a w narożniku to sobie też wyżyje w sentę. No a co sobie napsuliśmy kształtu, no to nasza strata. Więc lepiej wydłużyć. Lepiej wydłużyć na pewno.
Jak biały może nie dać tego Atari? No po prostu ja nie wiem, no nic nie rozumiem. Dlaczego? Dlaczego nie? Przecież teraz natychmiast czarny wydłuży. Och, jak czarny się cieszy. Biały dałby to Atari. I co teraz czarny by zagrał? Tu! I co? To się nie podoba białemu? No o co chodzi? Nie rozumiem. W grze wszelaką. Biały zaczyna walkę. Tak, tak, też byłbym zadowolony jako czarny. Biały zaczął walkę ostrą straszliwie. Może to właśnie o to tam tutaj chodziło, jak pisaliście, że to Alvar grał łagodniej. Co to jest za ruch? Przecież grać to należy od tych kamieni, które są słabe i tworzyć nimi jakiś dwuskrzydłowy, dwuwymiarowy kształt w centrum. To jest to, jak się gra, kiedy się ma takie tnące kamienie w środku planszy. A nie, że idziemy od drugiej strony i po prostu zapraszamy czarnego, żeby nas połknął. No nie, to się nie podoba. To się nie powinno podobać białym. Och, ale biały miał przygotowane tutaj w rękawie tesuji. To tesuji to ja bym był troszkę sceptyczny względem takich tesuji. Czy to faktycznie jest korzystne? Czarny sobie po prostu przeżyje i biały będzie rozcięty. A może biały woli zagrać od góry? No ale to też czarny chyba nie jest niezadowolony. Czarny zagrał od góry. No i się troszkę pokomplikowało. Ale może też dobrze dla czarnego, nie? O, jak ładnie. To Alvar wie, że po co miałby chwytać kamienie i dawać białemu wyjść, kiedy można białego zamknąć, a jeśli on nas złapie, to tylko będziemy się radować. Tymczasem biały wychodzi, no to chyba jeszcze gorzej dla białego. To już lepiej złapać te kamienie, niż zagrać tak, dostawić kamień na Q7, a dwa kamienie pozostają nieschwytane. Teraz czarny się zapewne połączy, czy nie? Czy czarny... A, czarny ambitniej, czarny bierze kamienie, to nie jestem przekonany, czy to jest najlepsze, bo przecież jednak są cięcia w naszych kształtach i te cięcia są dość bolesne, bardzo bolesne są te cięcia. No, lepiej się połączyć na zewnątrz. Przecież biały nie będzie teraz tego łapał, co? Gdyby biały chciał to łapać, to biały by się tu nie wciskał i nie tworzył sobie kluski. No, biały rozciął. Oj, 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 no to już pewnie lepiej się połączyć, bo tak to biały i przeciął nas tam, i tu nas przetnie i stworzy nam pusty trójkąt. No a przede wszystkim to jednak to zejście białego jest bardzo bolesne i możliwe, że to, co czarne powinny były zrobić, to taka kontra. Podwójna Atari, okej.
Oddajemy. Wzięliśmy bardzo dużo. Grupy z obu stron są bezpieczne, więc myślę, że można być zadowolonym. Myślę, że można być zadowolonym ja, jako czarne. Natomiast w grze, no to trudniej czarnemu być zadowolonym. A to pamiętam, że tutaj nawet komentatorzy komentowali, że a o co chodzi? Przecież ta grupa lokalnie nie żyje. No i faktycznie tak jest, ta grupa lokalnie nie żyje. Może globalnie na razie żyje, ale lokalnie bynajmniej nie, więc jak tylko biały się zbuduje, no to będzie problem dla czarnego. Biały się buduje. No i powstał problem dla czarnego. Teraz jednym ruchem biały może ukatrupić. Biały zwlekał z tym bardzo długo. Ciekawe. Czarny na mojo, jak to czarny, znaczy jak to alvar. To tylko punkty? No, dość dużo. Chyba więcej niż nawet taki ruch tworzący mojo. Bo policzmy, ile jest tych punktów. Tak? Jak policzyć takie punkty, to nie wiem, czy wiecie. Praktyczna rada. Każdy kamień to 2 punkty, nie? A każdy punkt terenu, który może być terenem czarnego albo terenem białego, to też 2 punkty. Czyli po prostu liczymy. Najpierw tak, patrzymy, że załóżmy, że czarny sobie przeżyje. Ciach, ciach, ciach. No to tak, ile tutaj czarny wtedy zyskuje? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. To są punkty terenu. 18. No i tutaj... A, R1 sente czarnego, tak, czyli 19, 20. 20 razy 2, 40. 40 punktów, bardzo dużo, bardzo dużo, prawdopodobnie większe niż granie w centrum. Można oddać czarnemu dodatkowy ruch, jeśli możemy 40 punktów sobie tak po prostu schrupać. 10, 20, 30, no, z tym R1 to z 40. Ok. Czy nie lepiej białemu zagrać tutaj? Ja wiem, że narożnik jest pod presją i ponadto czarny może to kontynuować tak, że będzie sobie tworzył w tym miejscu formację, ale jednak dość ważne jest to, co się dzieje z kamieniem na H16. No nie wiem, ciekawe dla kogo to jest dobra gra. Myślę, że dla białego możliwość zabicia tej grupy, no, ale no, czarny ma duże ściany. Ściana czarnego przecinalna. A, tamta, w tamtym wariancie. No jak najbardziej, jak najbardziej. Teraz też trochę przecinalna. O, i została przecięta. Nie no, to wygląda jak koniec gry. Nie możemy się na to zgodzić. Nie ma w ogóle takiej opcji.
Wychodzimy i wychodzimy. I tam tworzymy, i tu atakujemy. Nie ma mowy, że damy się białemu połączyć i dać się odciąć. Nie, nie, nie. To jest tragedia, to cała strategia na mojo czarnego poniosła klęskę. A nie, Alvar się nie przejmuje. Alvar idzie dalej, jak burza. D2. No, coś w tym jest, dlatego że możemy kontynuować poprzez cięcie w A i próbę zamordowania tych kamieni, ale no chyba jednak lepiej tam włazić czarnemu, tam jest strasznie dużo. Zobaczymy, jak to poszło w grze. Czarny zablokował, biały wlazł. D2 O2. Odważne, odważne. No ale właśnie, czy czarny nie zdoła tu przeżyć? Kto wie? Biały da Atari, bo sprytny jest biały. A czarny zacznie Kobo, też sprytny. O, czarny przeciął. No, może lepiej. Czarny ładnie, ładnie próbuje poświęcić grupę, ale niestety teraz biały się tam połączył, to pewnie lepiej już było pójść tu na spokojnie. No i czy to już nie wystarczy do zwycięstwa? Jeszcze Sansan tam siedzi, to może nie. Trudno stwierdzić. No ale to poświęcenie chyba nie było lepsze niż odcięcie kamienia na J7. No i Sansan olbrzymi. Większy, większy niż tutaj. Tutaj zgubiło Alvara myślenie życzeniowe. Trzeba było po prostu dołożyć tam kamień i już. No i mieć nadzieję, że biały nie zauważy możliwości zabicia grupy. Czarny próbuje mordować. To nie powinno się udać, jednak jest dużo słabości u czarnych. Za dużo słabości. Ciach, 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 na pewno przeżyje. Nie ma innej opcji. Natomiast to Atari takie wątpliwe, no bo po co komu ten kamień? Biały zresztą sam zrezygnował. A, no tutaj czarny jeszcze się ratował jakimś takim ostatnim szaleństwem, ale na wiele to się nie zdało. To już lepiej tak, ale no nie, no przeżyłoby. W grze w każdym razie białe sobie przeżyły na skalę olbrzymią i zwyciężyły.
Czyż nie? No, tam się jeszcze coś działo, ale zwyciężyły białe. Dobra. Chyba tyle o tej partii. Nie wiem, czy są jakieś pytania. Może przejdziemy do... No właśnie, do końca czarny na dole nieruszony. Niesamowite. To nie było trudne w sumego. Możliwe, że... Nie, w sumie nie wiem, jaki tutaj misread mógł się zdarzyć. Ile punktów jest wart normalny Sansan? Aha, o kurczę. Dobre pytanie. Normalny Sansan to nie tak dużo. Dlatego, że oddajemy dużo czarnemu. Ta ściana jest dużo warta. W momencie, w którym czarny naokoło ma same punkty, i to są takie po prostu punkty, punkty, i dobra, no to będzie tych punktów więcej o tyle, co jest w Sansanie, czyli po prostu inwadujemy i sobie przeżywamy komfortowo, no to ten Sansan na pewno jest większy niż to, co na dole. Nie ma jak, żeby czarny tutaj ograniczył białego do przeżycia na mniejszą skalę niż to, co tam na dole. Bez problemu tutaj 10 kamieni, 10 punktów terenu, już 40, a jeszcze w sentę. To z dwa razy większy jest taki Sansan. Nie no, pewnie przesadzam, ale znacznie większy. Pewnie najlepiej czarny by tak zrobił, dożyłby, no i no wyraźnie, wyraźnie większy jest Sansan. Bardzo, bardzo wyraźnie. Także no to była pomyłka. Kiedy czarnemu udało się już dograć dwa razy, no to już czarny się cieszy. Wielki sukces osiągnięty, bo czarny zabezpieczył swoją grupę, która była dużo warta. Teraz idziemy, Sansan, biały zabija, a my kontynuujemy to, co chcieliśmy wcześniej. Tak to by była gra do grania. Ja nie wiem, nie liczyłem. Kto chce, niech sobie policzy, proszę bardzo. W każdym razie możemy przechodzić do następnej partii.